Nazywam się Bronisława Romanowska-Mazur. Romanowska to moje nazwisko rodowe. Pseudonim okupacyjny Sosna. Byłam nauczycielką. Do Legionowa przyjechałam z rodzicami i dwiema siostrami, Ludką i Janiną, w 1930 roku. Domy tonęły w sosnach i chodziło się po piaszczystych ulicach. Wokół miasto otoczone było podmokłymi terenami. Zimą były tam wspaniałe ślizgawki, a latem można było taplać się w wodzie, łowić rybki i kijanki, pleść czapki z sitowia. W latach 30. była regulacja ulic. Ułożono tory wzdłuż ulicy Sienkiewicza i nawieziono mnóstwo białego piasku. Ja, pięciolatka, z koleżankami budowałyśmy wspaniałe pałace i urządzałyśmy pokoje. Piasek był mokry, więc wspaniale nam się to udawało. Zapraszałyśmy się wzajemnie do swoich salonów, siadałyśmy na fotelach z piasku i otomanach. Była to wspaniała zabawa. Pamiętam do dziś chłód miękkiego piasku, który pozwolił się dowolnie kształtować. Piasek przywożono wagonikami podobnymi do taczek na ruchomych osiach. W miejscu docelowym odwracano wagonik i tworzyła się górka. Później robotnicy rozsypywali ją i wyrównywali ulicę Żeromskiego i Sienkiewicza. Ulica Żeromskiego prowadziła do Huty Szkła, która była położona blisko torów kolejowych. My swoje pokoje budowałyśmy przy ogrodzeniu posesji pana Chibowskiego. Stał tam duży drewniany dom, frontem do ulicy Sienkiewicza i bokiem do ulicy Żeromskiego. Większość domów w Legionowie była drewniana. Były to domy większe i mniejsze. Niezapomnianym przeżyciem dla nas były wycieczki do Huty Szkła. Mój dom stał blisko Huty Szkła. Widziałam zawsze idących tam robotników, hutników.
W czasie takiej wycieczki można było zobaczyć, i ja widziałam, jak produkowano te butelki w tej hucie, jak na piszczele nabierano rozpaloną tą masę szklaną i formowano ją w specjalnie ukształtowanych formach. Później przypomina mi się syk wody, kiedy wyjmowano z formy i studzono uformowaną butelkę. Huta szkła była wpisana w krajobraz Legionowa i kiedy jej komin górował nad miastem i kiedy go zbombardowali Sowieci w październiku 1944 roku, bardzo to my, mieszkańcy Legionowa, odczuliśmy. Huta szkła była też ważnym miejscem konspiracyjnym, punktem konspiracyjnym w czasie okupacji. Wielu pracowników huty było żołnierzami Armii Krajowej. Swoje pokoje budowałyśmy przy ogrodzeniu posesji pana Chimowskiego. Stał tam duży drewniany dom, frontem do ulicy Sienkiewicza i bokiem do ulicy Żeromskiego. Większość domów w Legionowie była drewniana. Były to domy większe i mniejsze. Charakterystycznym elementem architektonicznym były werandy, często oszklone, do których wchodziło się po schodkach ułożonych w półkole.
Niektóre domy były dwupoziomowe. Miały charakter domów lokatorskich. Ich właściciele wynajmowali mieszkania i często było to źródłem ich utrzymania, bo za mieszkanie składające się z dwóch pokoi i kuchni płaciło się od 30 do 50 zł, za mniejsze od 20 do 30. Właściciele tych mieszkań, jeśli nie wywiązywali się ze swoich zobowiązań, nakazem komornika byli eksmitowani. Niektóre rodziny ciągle w związku z tym zmieniały adres zamieszkania. Ja z rodziną mieszkałam w domu, który był własnością moich rodziców. Najbardziej ruchliwym miejscem był rynek. Prostokątna przestrzeń zamknięta ulicami Batorego, Piłsudskiego i Sienkiewicza. Rynek wybrukowany był podobnie jak ulica Batorego kamieniami nieciętymi, tak zwanymi kocimi łbami. Dudniły po nich koła wozów, bo nie wszystkie wozy były jeszcze ogumowane. W domach wzdłuż rynku mieściły się sklepy. Większość z nich należała do rodzin żydowskich. Większe sklepy spożywcze miały na szyldach napis sklep kolonialny, bo można było tam kupić przyprawy, słodycze i owoce sprowadzane z kolonii. Kiedy wchodziło się do takiego sklepu, odczuwało się zapach tych towarów. Ja zapamiętałam sobie ogromne bloki kolorowej galaretki w paski i chałwy. Taki sklep kolonialny jeden znajdował się na rogu ulicy Sienkiewicza i Piłsudskiego. Oddalony od ulicy Piłsudskiego, przed nim była wolna przestrzeń. Wzdłuż tego ciągu, aż do stacji kolejowej, były sklepy piśmienniczy, perfumeria, jakiś lokal z bilardem na górze. W budynku, w którym do niedawna mieścił się Urząd Miasta, była ogromna księgarnia pana Grzanki. Tam kupowało się podręczniki szkolne i inne książki. My i dzieci w tym dość dużym pomieszczeniu, wypełnionym książkami pod sufit, czułyśmy się jak w zaczarowanym świecie. Od momentu, kiedy nauczyłam się czytać, prosiłam rodziców, żeby kupowali mi książki. I często tam z nimi zachodziłam.
W Legionowie były 4 szkoły. Ja chodziłam do szkoły numer 1. Była to najstarsza szkoła w mieście. Mieściła się w koszarach, to znaczy w garnizonie wojskowym i w budynku, w baraku wojskowym, przekazanym przez dowództwo temu celowi. Budynek otoczony był terenem zadrzewionym. Pamiętam, rosły tam brzozy, które wydzielały taki zamknięty teren. Tam odbywały się często lekcje przyrody. Przed budynkiem szkolnym rosła ogromna lipa, w której liściach często kryli się chłopcy. Był to wspaniały azyl, ale jednocześnie miejsce, które sprzyjało opuszczaniu lekcji bez pozwolenia. I nauczyciele, pamiętam, mieli ogromny problem z tymi uczniami, bo ta zabawa chowania się w te <laughs> liście ogromnie, bardzo im się podobała. I często tam się kryli. W szkole było wiele organizacji. Najważniejszą z nich było harcerstwo. Związek Harcerstwa Polskiego. Należałam do drużyny imienia Dzieci Lwowa, bo tak nazywała się moja drużyna, od 1936 roku. W 1939 miałam dostać zastęp. Wybuchła wojna. Przez całe moje życie towarzyszy mi wspomnienie z pierwszych lat służby harcerskiej. Są to dwa okresy, które ukształtowały mój charakter. Okres być odpornym i okres być zdobywcą.
Nie będę wyjaśniała, jakie zabawy i ćwiczenia prowadzili z nami nasi instruktorzy i zastępowi, żeby uzyskać te dwie sprawności. W szkołach wszystkie uroczystości miały głęboką wymowę patriotyczną. W święta narodowe szkoły tonęły w biało-czerwonych chorągiewkach. W czasie innych różnych uroczystości prezentowano tańce ludowe w tradycyjnych, pięknych strojach. Często były organizowane przedstawienia nawiązujące do folkloru ludowego z różnych dzielnic Polski. Były to niezapomniane przeżycia dla uczniów, rodziców i z pewnością też dla nauczycieli. To obraz Legionowa do momentu wybuchu wojny, kiedy skończyłam 14 lat i stałam się już jakby dorosła i odpowiedzialna.